Dzisiaj mamy jeszcze dodatkowo, chciałbym dodać piękną aurę, właśnie może mniej, mniej typową, gdzie jest chłodno, ale to też i pokazuje, jaki hart ducha e, można wyzwolić.
Cześć, witajcie na kanale Piłka dla Wszystkich, na którym podpowiadamy Wam, jak podnosić swoje piłkarskie umiejętności. Dzisiaj u nas absolutny debiut, selekcjoner reprezentacji Polski do lat siedemnastu kobiet, Marcin Kasprowicz.
Cześć!
Dzisiejszym odcinkiem kontynuujemy cykl rozpoczęty dwa tygodnie temu przez Katarzynę Barlewicz. Wtedy mieliśmy trening indywidualny dla wahadłowych i napastniczek. Jeśli go nie widzieliście, obejrzyjcie go tutaj. A dzisiaj Marcin przygotował coś dla środkowych obrończyń i pomocniczek. No również dla środkowych obrońców i pomocników. Stąd ja jako środkowy obrońca klasy B będę szczególnie przyglądał się treningowi. Marcin, twoje podopieczne już się rozgrzewają. Jak ważnym aspektem jest trening indywidualny w tym wieku?
Trening indywidualny jest bardzo istotnym elementem wspierającym proces szkolenia w każdej kategorii wiekowej, praktycznie od U piętnaście po U siedemnaście, U dziewiętnaście, a wieńcząc na, na zawodniczkach seniorskich.
Natomiast nas oglądają również amatorzy, tacy jak ja, tacy jak kierownik planu. Pytanie o to, jak oni skorzystają na tym, co za chwilę zobaczymy.
Zaczniemy od pracy w treningu indywidualnym, gdzie zawodniczki same na sobie będą realizowały środek treningowy, czy środki treningowe, więc tutaj amatorzy zawodnicy, jeśli tylko i wyłącznie będą wykazywali chęć, będą mogli skorzystać z przykładów tych środków, które są ewidentnie przełożeniem później do gry meczowej.
Marcin, widzę, że twoje podopieczne są już gotowe, mocno się tutaj rozgrzewały podczas naszej rozmowy, a zatem nie pozostaje mi nic innego, jak zostawić was na boisku samych.
Zapraszam serdecznie na trening indywidualny, który poprowadzą reprezentantki Polski Kasia Konat, Wiktoria Zieniewicz, Paulina Filipczak. Działania będą dotyczyły fazy bronienia, atakowania i faz przejściowych. Zapraszam serdecznie.
Celem tego ćwiczenia jest reakcja na piłkę otwartą, zamkniętą. Skupić się trzeba przede wszystkim na poruszaniu krokiem skrzyżnym, jak i w fazie wyjściowej szybkim skróceniu pola gry, celnym podaniu do bramki, jak i przyjęciu pozycji wyjściowej w danym kierunku, w którym chcemy przyjąć tą piłkę i uderzyć na bramkę.
Ćwiczenie polega na tym, że musimy wyprzedzić zawodniczkę i nie dać jej dojść do piłki. Musimy widzieć zawodniczkę z piłką, musimy zachować odpowiedni dystans i pozycję boczną. I chodzi o to, żeby jak najbardziej agresywnie i dynamicznie wejść przed przeciwnika i odebrać piłkę, która jest do niego zagrywana.
Celem tego ćwiczenia jest obserwacja przestrzeni, przyjęcie kierunkowe i celne, celne podanie na bramkę. Skupiamy się tutaj na pozycji otwartej, przyjęciu kierunkowym, tam gdzie już chcemy podać piłkę.
Drugi wariant polega na obserwacji pola przed, w trakcie i po przyjęciu piłki, odpowiednim przyjęciu i wprowadzeniu, jeśli jest miejsce piłki, do przodu i uderzenie do bramki.
W drugiej części treningu nasze reprezentantki Polski zaprezentują środki treningowe dla pozycji pomocniczka. Przedstawią Oliwia Domin, Gabrysia Grzybowska i Oliwia Szperkowska.
Najważniejsze w tym ćwiczeniu jest skanowanie przestrzeni za sobą, przed sobą oraz umiejętne e, przyjmowanie piłki w lewą lub w prawą stronę. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć już przed e, przyjęciem, gdzie chcesz przyjąć tą piłkę.
Ćwiczenie polega na wbiegnięciu do kwadratu poprzedzającego skanowanie przestrzeni. Koleżanka pokazuje kolor bramki, do której się kierujemy i podajemy piłkę. W tym ćwiczeniu również skupiamy się na skanowaniu przestrzeni, jak najszybszym przyjęciu. Warto pamiętać, żeby nie przyjmować piłki na przeciwnika.
W tym ćwiczeniu najważniejsze jest, żeby patrzeć na osobę, która podaje do Ciebie piłkę. Ona decyduje o tym, jak zagra w tempo. Pamiętajcie o tym, wbiegając w pole karne, żeby nie przekroczyć linii spalonego.
Marcin, po raz kolejny potwierdziło się, że wiele nam nie potrzeba, żeby przeprowadzić solidny trening. Na pewno nie potrzebujemy super pogody. Widzę, że ty już też trochę zmiękłeś i czapka się pojawiła na twojej głowie. Kilka słów podsumowania.
Ja zachęcam wszystkich do, do realizowania treningów indywidualnych, bo, bo te treningi przy świadomości wykonania, przy jakości wykonania ewidentnie świadczą o tym, by ten progres w niedługim czasie można było uzyskać.
A ja się pod tym podpisuję. Was zachęcam do lajkowania, do komentowania. Dawajcie nam znać, o czym powinniśmy kręcić kolejne odcinki. No i subujcie, no, żeby nie przegapić żadnego z nich. Kolejny za dwa tygodnie na naszym kanale.